W najbliższym wydaniu Drogówki między innymi zobaczymy, czym zakończyła się bardzo groźna pomyłka kierowcy Mercedesa.
Zielone światło nie paliło się dla pańskiego kierunku.
Sprawdzimy, jak doszło do potrącenia pieszego na zatłoczonym parkingu.
Stał pan tyłem do tej pandy, czy jak?
Ustalimy również, dlaczego kierowca Kamaza zahaczył o samochód kuriera.
To pan ponosi panu odpowiedzialność za zdarzenie.
Pawiana mam innego. Sherm. <laughs> Déjà vu.
TGV?
Dobra, żyję. Tak, jeden po drugim.
Było, ale już opadła atmosfera, już jest zimno, kurczę. Za sekundę.
O kurwa.
XED.
Nice pawie.
Najważniejszy dzień w życiu pawiana, a ja się spóźnię.
Spotkałeś coś?